Ta dusza teraz przywołuje do nas inne osoby. Wyobrażasz to sobie? Czyli tych partnerów, z którymi byliśmy gdzieś tam wcześniej. Te osoby jakby dają nam szansę, i to jest dokładnie to, co my nie robimy we właściwy sposób. Dają nam szansę przygotować się do tego, żebyśmy mogli spotkać tą właściwą osobę, ok? Tą idealną osobę. Teraz jeżeli my na przykład, czyli spotykamy się z kimś, jesteśmy z kimś w jakimś tam nieformalnym, powiedzmy, związku, spotykamy się z kimś, ok? I my myślimy, może to będzie ta osoba, jesteśmy szczęśliwi albo nie, to co my robimy? Widzisz, teraz zobacz, z jakiegoś braku, mam jakiś brak, że chcę z tą osobą być. Wiem, że z nią nie będę, nie planuję z nią rodziny, okej, na razie, ale z kimś powinienem być, tak? No bo co, samemu będę? Muszę wypełnić tą pustkę, tą przestrzeń, którą ja jestem. No to teraz widzisz, ja jestem tą osobą z braku. I teraz ta osoba wystawi na mnie próbę, będzie test.